Jesteśmy w Biedronce i niestety musimy oddać wszystkie zakupy. Cały wózek zakupów mamy i nie skasujemy.
To, bo się drzwi automatycznie jak gdy zamkły te wielkie.
I jeszcze ze sklepu nie wyjdziemy. O Boże.
Ja nie wiem, co ja mam robić.
Ja też nie.
One się same, Kryśka, zamykają? Przecież wy bierzecie zawsze miotły, nie?
Oh my god, nie wyjdziemy ze sklepu, proszę Państwa. Nie żartujcie.
Wszyscy już ze sklepu wyszli? Tak, tylko ci państwo byli i ten pan, tak.
A świetnie.
Dobra, wychodź.
A, działają, dobrze. Działają, kurwa. Że jakiś automatyczny.
No to świetnie. To po naszych zakupach.
Dobranoc.
Dobranoc. Dobranoc.
A to tak codziennie zamykają prąd, czy co? No wtedy bo nie wyjdziemy.
Jakie żarty, chodź szybciej może. Będziemy nocować w sklepie. O kurczę. Proszę, ciemno. Prądu nie ma. Nieźle. Musimy jechać do drugiej Biedronki. Jutro wyruszamy w podróż. Nie mamy zakupów. Pełny wózek zakupów zostawiliśmy.
Dzisiaj teraz?
Tak, teraz.
Teraz!
Nie da się wyjść stamtąd w ogóle.
A co tam, że prądu nie ma?
Tak, dziewczyny spanikowane biegały.
Mieliśmy też tutaj kiedyś tak, ale to tak przez dzień, że jeszcze było widno, nie?
Aha.
I ten.
No to teraz o dwudziestej drugiej.
Tak?
Mówi, Elu na Słowackiego prądu nie mają i tam panikują, pan mówi.
Tak, dziewczyny spanikowane, no tak.
Byliśmy w drugiej Biedronce, już tutaj spakowaliśmy się. No nie nagrałam wcześniej, bo nie pomyślałam o tym. Jeszcze tutaj jakieś takie na kolację rzeczy są i ruszamy.